Siemanko drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars, a jeszcze przed tym zostawcie suba i lajka. Dzisiaj gramy bez brata, bo sobie tak zdecydowałem bez brata. Wszystko dzisiaj zrobimy bez brata, wpadajcie na dzisiejszy shortsa, zagramy sobie solo i myślicie, że będę kampił w krzakach. Nie, nie będziemy kampić w krzakach. Nie myślcie tak, że będziemy dzisiaj w krzakach, bo nie jestem taki, że kampimy dzisiaj w krzakach. A tak w ogóle to się nie zdziwcie, jak będzie film trochę krótszy, bo jakby z bratem. Taki odcinek trochę krótszy, już tutaj dojechany jeden. Fajnie właśnie, fajnie jest to, że takie strzały na daleko, proszę bardzo. Tutaj dobrze mi idzie. Początek jest bardzo niezły. Nawet. Co mam ulta. Będziemy szukać pił zadymiarzy. Kurczę, ale to miejsce to też dobre miejsce. O, misję zrobiliśmy. Bardzo dobrze mi poszło, ale mam bardzo rzadki star drop. No, w sumie. O matko, dwa star drop. O, teraz epicki. Monety. O, i kredyty w ogóle dwie. M Z może teraz sobie zagramy najmniej, najbardziej wkurzającą postacią dla ludzi, czyli Edgarem. Dobra, sobie dzisiaj jeszcze zagram Edgarem. Też może pójść nam bardzo dobrze, bo jest to taka postać, która też jest dobra. Taka dobra była, bo jest wkurzający. Tak, tylko w niektórych momentach jak ktoś na przykład atakuje, to jest takie później. Tak, o, tam jest postać. Aj, źle. Dobra, presji! Nie, albo czwarte, albo piąte. A, piąte plus trzy. W sumie to takie... Nie wiem, czy dobre, czy słabe. Całą czas mi wyskakuje jakaś nowość. Nie wiem, o co z tym chodzi. Nie. Mm, tak w ogóle co chcę wam coś powiedzieć, że... No, że... No, nie, bo zachodzę w karnecik. Eee, że...
No po prostu, no, bardzo fajnie się gra w Brawl Starsa. A teraz sobie może zagram ośmiobitem. Też lubię zagrać już. Tylko zagram normalnie, bo tam wiem, wkurzający taki brzydki, po prostu trafiłem go na, wiecie, taki urok. O, urodziliśmy, idziemy po tamte dwie skrzynki, widzowie. No, tutaj spróbujemy iść po dwie skrzyneczki. Że to są tylko nasze skrzynki. Ciężko, ciężko. Dobra, idziemy. Do Frank, Frank, Frankenstein, Frankenstein, Frankenstein. Franek. Franek! Nie, Franek mnie zabije zaraz. Franek mnie zaraz zabijesz. O matko, tam są gracze. No i kicha z maka. Zagramy sobie jeszcze rundkę. Zagramy sobie. Zagramy. Nie w to księgę. Chciałem sobie zagrać w zadymę. Tym sobie tutaj zagramy na zadymkę. Może sobie zagramy. Może na początku sprawdźmy, jaka to jest mapa. No taka, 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 może Rico? No sobie Rico zagramy. Będzie to według mnie najlepszy wybór. O, czekaj, będzie trzeba pójść po piłkę, wiecie, o co chodzi. No i tak w ogóle, no idziemy atakować tutaj. Zaczyna. Nie, w złą stronę zacząłem strzelać. Aj! Nie, nie, czy my gramy nie z ogarami? Tak to trochę <laughs> wyszło. Sorry, że będzie głos, jak będzie głos P S-a, to sorry. Bo jakby powiedzieć, P S jest odpalony. Gol! Dobra, jest git, jest git. Idziemy po piłeczkę. Idziemy po piłeczkę, pressing. Odaj. Dawaj. Hank, dawaj. Daj, wbijamy puchary. Tak, wgraliśmy. Wiesz, że jeszcze jeden gola. Jeszcze tak, zrobimy tak. Gramy jeszcze ponownie. Wygramy jeszcze ponownie może z dwie. W sumie tak to wygląda. Zagramy sobie. O, tak, trzeba pójść po piłkę. Od razu. Od razu. Aj, nie strzeliłem. Kurde, za długo się zamyślam.
Dobra, powstaje. Tutaj. Zabić go! Obok. Aj, zabij go. Zabij go. No ja tej. Dawaj, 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 dawaj. Dojechał mnie skubany. Dobra, tutaj biegniemy. Biegniemy. Biegaj, Bibi. Ta Bibi jest nawet dobra, może sobie zagramy jednego meczu Bibi. Co powiecie na to? I tak będziemy sobie grać z botami. To dopiero zero pucharków. Dawaj, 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 ratuj. No co ty odwaliłeś? Co ten mną odwalił? Co ty odwaliłeś? O nie, o nie. Jesteśmy przegrani. Biegniemy po skrzydle. Biegniemy po skrzydle. Nie, kurczę! To jest jak chcesz, tą piłkę zabierałem. Może delikatnie podkręcimy tempo. Wjeżdżamy do Bibi tam. Tam nie ma co się ciapkać. Ciupi, ciupi. Brawo. Brawo, chłopcy. Chłopcy. Aj, kurczę, widzowie. Kurczę. Atakuj, atakuj tego Mortisa. Przejmuj, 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 przejmuj. Przejmuj, graj, graj. Jeszcze tutaj się zabawili. No, co ten gra? Szybko, szybko, szybko. No nie, no i przegraliśmy. Smutne widzowie, chyba zagramy tą Bibi. Tak mnie zachęciło, ale będzie coś w karneczku. Uuu, gemy. I stardropik. Rzadki. Zachęcili mnie, tu mamy Bibi. No dopiero no, niedawno zdobyłem, więc nie śmiejcie się. Chyba to. No, no nie. Bo się te kamery przełączy. No.
<laughs> W Bibi nie klikłem. Jeszcze a, go nie ma. Dobra. Lecimy, widzowie. Ale to już w sumie. Dobra, tutaj. <clears throat> Kurde, chrypka mi wzięła. Musimy wygrać, bo będziemy mieć chyba z tymi mm, botami powinniśmy. Przy pierwszy raz gram Bibi. No nie, widzowie, co ja żem odwalił właśnie. Dobra, jest, wygraliśmy. Musimy strzelić gola, bo to są boty. Szybko, muszę wziąć pi- piłkę. Dobra, podaj. Podaj, albo zabierzemy mu gola. Dankę, dankę, biegniemy od drugiej strony. O kur... Do... Kurczę, nie strzeliłem, ale pomagałem w trochę w tej akcji. No i widzowie, w tym oto meczkiem kończymy dzisiejszy odcinek. Na razie.